Dzisiaj zapraszamy na jesienne spotkanie browarników, czyli branżową imprezę, a przy okazji odwiedzimy browar w Grodzisku. Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos na jesiennym spotkaniu browarników. Miejscowość Tarnowo Podgórne pod Poznaniem, hotel pięćset tutaj za moimi plecami i konferencja piwna, która właśnie się zaczyna. Będą tam wykłady, prezentacje, stoiska dostawców. Zobaczymy, co się dzieje na takiej konferencji, jakie są nowe trendy, może coś, jakaś piwna rewolucja się szykuje, jakieś innowacje. Zobaczcie, jak to wygląda. Spotkanie zaczynamy w Grodzisku Wielkopolskim. Partnerem w ogóle spotkania jest browar w Grodzisku, więc oczywiście zwiedzimy browar, wypijemy jakieś grodziskie, odwiedzimy zabytkową słodownię, ale też zobaczymy samo miasto, które ma bardzo bogate tradycje. Tutaj działało kilka browarów, no teraz został jeden, ale historia tutaj piwna jest bardzo, bardzo bogata. Oczywiście jednym z plusem tego, że partnerem imprezy jest browar w Grodzisku, jest to, że będzie bardzo dużo grodziskiego. Zwykłe piwo brachniowe, modern grodziskie. Tak więc piwnie ta impreza się naprawdę będzie broniła. Jesteśmy teraz w budynku dawnej słodowni przy browarze w Grodzisku. Słodownia, która była w kiepskim stanie, bo parę lat temu jak tu byliśmy, to praktycznie nie można było tutaj wchodzić. Było zagrożenie, dziury w podłogach. Natomiast teraz stopniowo jest to czyszczone, przywracane i no już można odwiedzić dwa poziomy i kolejne będą odtwarzane wkrótce. Oczywiście nie będzie przywrócona pierwotna funkcja tego budynku. Bardziej tutaj będą się odbywały konkursy Grodziskiego, będą jakieś wydarzenia, sala konferencyjno-wykładowa, w której aktualnie jest prowadzony wykład na temat historii piwa grodziskiego. No jest to miejsce z klimatem zdecydowanie, trzeba uważać na głowę.
Tutaj zrobić jakąś imprezę. Znaczy, będą pewnie. Tutaj są otwarte kadzie fermentacyjne browaru Grodzisk. Cała fermentacja tutaj odbywa się właśnie w takich otwartych kadziach, poza piwem bezalkoholowym, gdzie kadź jest zamknięta, żeby nie doszło do kontaminacji innymi drożdżami, bo wtedy nie wyjdzie bezalkoholowe, tak jak powinno. Jesteśmy na warzelni browaru w Grodzisku. Warzelnia ma pojemność sto hektolitrów. Wydaje się to trochę za dużo na taki browar, natomiast oryginalnie w tym starym browarze tak to wyglądało, taka pojemność była. I tutaj oczywiście warzelni starej nie było, została usunięta, sprzedana na złom, więc kiedy projektowali ten browar na nowo tak naprawdę, to stwierdzili, że zrobią takie same pojemności jak były kiedyś, żeby zachować jak najwięcej dawnego charakteru. A teraz powoli będziemy się kierować jeszcze na szybkie piwko i na zwiedzanie miasta.
Jesteśmy na rynku w Grodzisku, za mną jest studnia, która jest związana legendami z powstaniem piwa grodziskiego na początku siedemnastego wieku. Oczywiście są to legendy, historia piwa grodziskiego jest zupełnie inna, ale ta prawdziwa historia, o niej dowiecie się z naszego filmu o piwie grodziskim, który w przygotowaniu. Generalnie takie spotkanie to są dwie główne sale. Na jednej odbywają się wykłady, a druga to jest sala, powiedzmy, spotkań, gdzie są stoiska sponsorów, firm, które się tutaj wystawiają i tutaj następują rozmowy biznesowe, nawiązywanie nowych kontaktów. Firmy prezentują swoje portfolio i dlaczego akurat powinniście kupić od nich. I nie ma tutaj stoisk browarów, no bo nie taka jest idea głównie tego. Oczywiście jakieś piwo jest, no. Są partnerzy wydarzenia, browar w Grodzisku i browar Lech, więc piwa jest pod dostatkiem. Więc zobaczmy, jakie firmy prezentują się i co chcą zaoferować browarom. Zaawansowane systemy mycia tanków, produkty chmielowe, pompy próżniowe, etykietowanie, różne systemy dozowania, mieszania. Jak widać, dosyć zaawansowane sprzęty. O, to jesteśmy my, czyli Marjot. My mamy różne surowce dla browarów, kegi, słody, enzymy. Ta firma zajmuje się osuszaniem powietrza, sterowniki uzdatniania wody, dezynfekcja wody, pompy higieniczne, urządzenia myjące, zawory, pomiary różnych parametrów, filtracja, więcej filtracji, pasteryzacja, utlenianie wody, pompy dla przemysłu, systemy sterowania procesem, środki smarne, oleje, etykiety, różne produkty ze stali nierdzewnej, Bezkompromisowa wydajność techniki. Sprzęt odczynniki diagnostyki molekularnej. A tutaj najprzyjemniejsze, czyli wystawione piwa browarów, które biorą jakiś udział w, w spotkaniu. Tutaj jeszcze mamy kompleksowe rozwiązania dla przemysłu. Głównie widać systemy transportu, czyli pasy transmisyjne. Zazwyczaj są większe, to jest taki malutki. Jesteśmy w trakcie wykładów. Większość wykładów tutaj to są takie sprzedażowo-produktowe i skierowane raczej dla dużych browarów. Optymalizacja produkcji, automatyzacja produkcji, jak zrobić szybciej, lepiej, bardziej zielono. Natomiast były dwa wykłady dotyczące analizy rynku. Z jednego wynika, że jedyny, jedyna kategoria w piwie, która rośnie, to jest piwo bezalkoholowe. Rok do roku zwiększona sprzedaż o prawie ćwierć miliarda złotych. Aktualnie ten rynek jest warty ponad półtora miliarda złotych i ma siedmioprocentowy udział w rynku całym piwnym w Polsce. Natomiast wszystkie inne kategorie piwa maleją, zaliczają spadki, w najlepszym wypadku są w miarę stabilne. No i też branża zastanawia się, co można zrobić, żeby rozszerzyć sprzedaż, żeby rozszerzyć rynki. Pomysły są różne, na przykład takie, że trzeba bardziej trafiać do młodych ludzi, którzy mniej piwa piją, że trzeba bardziej trafiać do kobiet, ponieważ podobno tylko trzydzieści procent kobiet konsumuje piwo, kupuje piwo. No więc, drogie panie, uważajcie, branża piwna będzie na was polować wkrótce. Także mówi się o edukacji, edukacji konsumenta. Podobno przeciętny Polak jest w stanie wymienić tylko sześć gatunków piwa. Jasne, ciemne, pszeniczne, może porter, może pilsner. Podczas gdy na przykład przeciętny Belg dwadzieścia trzy gatunki piwa. Więc to jest pewne wyzwanie, ale z drugiej strony, jeżeli konsument będzie miał za duży wybór, to też źle, bo już teraz podobno jest problem z tym, że konsumenci nie wiedzą za bardzo, co chcą i są trochę oszołomieni wyborem. Więc z jednej strony zwiększenie różnorodności, z drugiej strony problem z wyborem, więc edukacja. Edukacja na pewno zawsze będzie dobrym pomysłem, więc zobaczymy, czy duże koncerny wezmą to sobie do serca i będą próbowały bardziej edukować konsumentów. No, na pewno branża będzie kombinowała, ponieważ musi rosnąć. To jest podstawa biznesu, biznes zawsze musi rosnąć, więc zobaczymy. Tutaj piwowar raczy się trunkiem. Nie można pić w pracy, ale to jest grodziskie i to można. Gro- grodziskie można zawsze pić.
Warunki przyrody są w ogóle bardzo ciekawe. To jest stawek, więc pewnie wieczorem weźmiemy sobie parę butelek grodziskiego i będziemy tutaj prowadzić rozmowy, ponieważ w tej imprezie, w takich spotkaniach właśnie te rozmowy są najważniejsze. E, tutaj piwowarzy wymieniają się doświadczeniami, mówią, jakie mają problemy, a dostawca sprzętu mówi: słuchaj, a ja mam rozwiązanie, które to rozwiąże, albo wymiana doświadczeń, u ciebie to działa tak, u mnie tak. To jest clue tej imprezy. Bo te wykłady tak naprawdę są dosyć niszowe, bo, bo nie każdego stać na te technologie, które są tam prezentowane. Może po prostu muszę się zgłosić w przyszłym roku z jakimś merytorycznym wykładem. Jesteśmy teraz w sali wykładowej. Aktualnie trwa przerwa obiadowa, więc sala jest pusta. No, sala wykładowa jak sala wykładowa. I frekwencja jest całkiem niezła na tych wykładach. Widać, że jest zainteresowanie różnymi technologiami, rozmowami, ale no, najważniejsze dzieje się naprawdę gdzieś tam przy piwku, rozmowy, ustawienia, jakieś ustalania. A tutaj tak po prostu ktoś musi pogadać. Jesteśmy po najciekawszym jak dotąd moim zdaniem wykładzie. Marcin Nastajewski z Browaru Grodzisk mówił o drożdżach grodziskich, które używają. Mówił o ich historii, powstaniu, jakie one są, jakie mają właściwości. A właściwości mają ciekawe, bo fermentują bardzo szybko, bardzo czysto, w bardzo szerokim zakresie temperatury i można na nich zrobić dowolne piwo tak naprawdę. Można <laughs> zrobić grodziskie, można zrobić I P A, neutralne oczywiście. Można zrobić porter, porter grodziski. Musicie zrobić znowu porter grodziski, browarze. Musicie. A najciekawsze jest to, że te drożdże będą lada chwila dostępne. White Labs je namnaża i będą dostępne komercyjnie, będzie można sobie kupić gęstwe. Zarówno browary rzemieślnicze, jak i browary domowe będą mogły to zrobić. Można kupić bez problemu słód grodziski suszony dymem pszeniczny, robiony przez słodownię Bruntal. I tutaj browar Grodzisk chętnie pomoże w dystrybucji. Można kupić chmiel tomyski oryginalny, dzięki staraniom Pawła Piłata odzyskany tak naprawdę ten, ta odmiana. Tak więc jeżeli ktoś chce robić grodziskie, to może to zrobić bez problemu. Receptura jest udostępniona przez browar, wszystkie surowce są dostępne i wszystko w celu promocji stylu. Tak, żeby jak najwięcej browarów warzyło grodziskie, bo nie wszystko musi być robione stricte dla kasy, prawda? Tylko też dla utrzymania tego stylu, zachowania i promowania go. I to jest naprawdę piękne. To jest super inicjatywa, którą robi browar Grodzisk. Super piwo robi, no. No lubimy browar w Grodzisku i lubimy grodziskie. No. Dają się lubić. Dają ku temu dużo powodów.
Przerwa na piwo, nie byle jakie piwo. Tutaj Browar Biały uwarzył India Export Porter i jesteśmy tutaj, nasze logo Marriotu, ponieważ to piwo powstało na słodach ze słodowni Swan, której jesteśmy dystrybutorem na Polskę. India Export Porter, czyli mój ulubiony styl do picia na co dzień, bo oczywiście porter bałtycki jest zawsze numerem jeden. India Export Porter pewnie znacie, ale szybko przypomnę. Jest to lekki porter górnej fermentacji, zawsze jest bardzo mocno chmielony, India Export, więc jest gorzki, palony, wszystko co najlepsze w piwie. I Browar Biały robi takie piwa regularnie, wychodzą świetnie, więc to też będzie dobre. No, jest palone, jest bardzo fajna słodowość, jest dosyć gorzkie, fajnie chmiel-, nachmielone. piętnaście plato, sześć dziewięć alkoholu. Jak będziecie mieć okazję, bo to jest nowość, oficjalny debiut na Brofest w Tykocinie. Ejku, no super piwo. Naprawdę świetne. Uwielbiam takie rzeczy. No i mamy kolejny dzień wykładów. Dzisiaj wykładów będzie już niewiele, bo dzisiaj kończymy imprezę. Potem będzie wyjazd do słodowni, wyjazd do browaru, czyli takie zwane wycieczki techniczne. A w tym momencie dzieją się dwie sesje jednocześnie. Na jednej, głównie skierowanej dużych browarów znowu, jest o optymalizacji, optymalizacji zużycia wody, optymalizacji zużycia energii. Na drugiej sesji coś bardziej kraftowego, ponieważ Krzysztof z browaru Gryfus opowiada, jak pozyskać inwestora do browaru kraftowego. Później jeszcze będzie bardzo ciekawy, mam nadzieję, techniczny wykład na temat klarowania piwa. A na koniec będzie godzinny wykład Dawida Siedleckiego na temat zmian w prawie i to będzie coś ciekawego. Teraz tu jest cicho i spokojnie, ale wczoraj działy się tutaj rzeczy. No bez przesady oczywiście. Siedzieliśmy, wspominaliśmy stare dobre czasy, na przykład z Michałem Saksem, już nie w Ale Browarze, ale wspominaliśmy te słynne premiery <laughs> Ale Browaru w Warszawie, premiera Sweet Cowa i Naked Mummy. To były czasy. Teraz nie ma czasów. To Senevrati było motywem przewodnim naszych rozmów.
Powoli kończymy, zaraz będziemy demontować stoisko, wracać do Warszawy, więc tak to w skrócie wygląda. Są spotkania, rozmowy, odświeżanie kontaktów, nawiązywanie nowych kontaktów, umawianie się na jakieś wizyty, z których być może będą później jakieś profity. Więc widzimy się za czas jakiś.